Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie sobie znowu zagramy w Zostań NPC-tem albo zgiń. Chyba to tak się nazywa, ale nie chcę was wprowadzać w błąd. Oczywiście gra na Roblox, bo nie wiem, z czego mam nagrywać, bo mam Steama i mogę sobie coś sam nagrywać, tylko po prostu nie wiem, z czego wam tam mogę nagrywać, więc fajnie by było, gdybyście mi jakieś tam w komentarzach dawali pomysły. Ja <laughs> zaczynam, prawdę mówiąc, od nowa nagrywać, bo niechcący <laughs> wyłączyłem nagranie. <laughs> XD, trochę się śmieję z tego. No to i to będzie pierwsza runda w ogóle w tym odcinku. Mam nadzieję, że dacie suba, bo w ogóle nam brakuje jednego suba do 30 subów. Już z jednej strony jestem zaskoczony, że to tak szybko leci, ale z drugiej strony właśnie wolno. No bo jak ja nagrywam już od jakiegoś lutego, no niby nie wiedziałam, że to nie będzie jakoś tak, że będę od razu miał milion subów. Tysiące subów, miliony. <laughs> No ale myślałam, że po prostu to będzie trochę łatwiejsze. Nagrałem odcinek dzisiaj też nagrałem odcinek z tego. Czekajcie, zaraz wam powiem tylko. Ojej, też mam trochę lagi. A, z nie wybierz złej zjeżdżalni. Bo tu widziałem, że niektórzy Robloxowi youtuberzy też nagrywali to, więc chciałem zobaczyć, czy wam się spodoba. Jak to nagram. I niestety, no niestety w sumie dobrze, że zobaczyło to. Czekaj, bo nie wiem, czy ten typ się wraca. Dobra. Zobaczyło ten film ponad 60 osób. Ale niestety już mi... O, wygraliśmy. Ale niestety mniej subskrypcji było, bo właśnie chciałem ten odcinek wrzucić z tej nie wybierz zjeżdżalni, sorry widzowie. Chciałem wrzucić na tego, na 30 subów, żeby już było. A tam już 60 osób zobaczyło ponad, a nie zasubskrybowało aż tyle. No bo prawdę mówiąc 0 subów dostałem, więc zapraszam was serdecznie do tamtego filmu. Może łapkę w górę dajcie. Ja mam nadzieję, że po prostu dacie łapkę w górę, bo mi po prostu wtedy miło jest. Wy nic za to nie płacicie, a ja nawet jeszcze nie zarabiam z YouTube'a, bo jestem za słabym YouTuberem. Ja nawet nie chcę zbytnio zarabiać, tylko chcę być sławny po prostu na tym YouTubie.
I po prostu nic was to nie kosztuje, a mi to po prostu sprawia przyjemność, jak ja widzę łapki w górę i subskrypcję. Północ. Szczerze mówiąc, nigdy nie grałem w północ, więc jestem ciekaw. Co? O nie, ja jestem szeryfem. Chciałem zobaczyć, co będzie chodziło jako przestępca. Aha, bardzo fajny tryb, bardzo. Mam nadzieję, że przestępcy tak samo widzą. Zobaczymy, jak chłop biegnie. Udawajmy, że chcemy w niego strzelić, ale słabi jesteśmy. Co? No serio, strzeliłem drugiego. Co tu się dzieje? Czekajcie, w ogóle muszę pójść do tablicy. Nie mogę biegać? A, bo energia jest dobra. Gdzie tu jest w ogóle na tej mapie tablica? No nie wiem, mogę zaryzykować. Kurde, to nie miało być w niego, tylko obok. Chciałem zobaczyć, jak zareaguje. Wszedł mi w to. No gdzie jest ta tablica? Czy ja widzę tą tablicę, czy nie? Nie widzę. Kurde, to też nie miało być w niego. Aha. Dobra, widzowie. <sighs> Trudno się mówi. Chłop też ma jedno życie. Widzicie, jak przegraliśmy. Przejdę sobie teraz ten i zobaczę, czy udało mi się zastrzelić. Oj, widzowie, teraz w ogóle mi się przypomniało, że teraz dłuższe wolne. Życzę wam tego dłuższego wolnego fajnego. Żebyście się zbytnio nie uczyli. <laughs> Tak nauczyciel też do mnie powiedział przed wolnym, żebym się zbytnio nie uczył. No bo wolne to trzeba skorzystać. Oj, mam nadzieję, że niedługo wbijemy te 30 subów pod tym filmem. A później nawet żebyśmy wbili 50, no bo to jest teraz mój cel po tym. To jest mój cel po 30. Ja jeszcze chciałbym jakiś tam specjał zrobić, ale nie wiem z czego, naprawdę. Jak wbiję 30 subów, to zrobię wam ankietę, żebyście dawali pomysły na specjał.
Bo nie wiem naprawdę, z czego wam mogę zrobić. Gdybyście chcieli Specimen, to ja bardzo, ale to bardzo... Nic tam nie mam, że co bym mógł wam rozdać. Więc zbytnio Specima i SpecGo zbytnio też nie. Nie wiem naprawdę, widzowie. Dawajcie pomysł, ja będę też ankietę robił, jak już biję 30 subów, jak powtarzam się, sorry. Ale po prostu stresuję się, że... No bo niedługo 30 subów i dla mnie to ważny moment. No nie, dlaczego? Co to za odcinek będzie? Poradnik, jak zginąć. Nie wiem, co ja mam robić, nie chcę mi się grać przez to. 7 minut odcinka, możemy jakieś, nie wiem, zobaczyć, czy jakieś sekrety ma ta mapa. Dzisiaj jeszcze byłem u takiego youtubera, bo chciałem właśnie dla was wygrać coś i chciałem z losowań wygrać jakiegoś peta, żeby coś do rozdania wam mieć na P99 na 30 subów albo po prostu na coś, żeby wam w końcu rozdać dobry konkursik zrobić. Wszyscy wygrali oprócz mnie, naprawdę, widzowie. Jak ja się tak rage'owałem na tym live'ie. A chłop jeszcze na końcu powiedział, o nie, Jeżyk nie wygrał nic jako jedyny. Naprawdę, widzowie, tak się zrage'owałem na tym live'ie. <laughs> Ojej. Game over, dobra. Jeżeli te osoby będą przestępcą, zobaczę, kto był szeryfem. Nie, ta typiara jest za mocna. Grałem chwilę przed odcinkiem, bo jak nie wiem, czy mówiłem na to na początku, już się zapomniałem. Przez przypadek usunąłem filmik. Już nagrywałem i przez przypadek usunąłem, więc zacząłem od nowa nagrywać. I tamta typiara tak ogarniała w to, jak ciągle ona szeryfem ogarnia, ja pierniczę. Ej, jeszcze poczekajcie, widzowie, sobie wyłączę telefon, bo zapomniałem dźwięku wyłączyć, żeby nam nie spamił, bo mam śmieszny dźwięk. Jakby ktoś mi SMS-a albo coś wysłał. Ojejku, jejku. No nie! To są jakieś jaja. Rak, lag. Fuck, fuck, fuck. Nie, znowu. Co tu się dzieje?
Nara, leci, bo mi się nie chce grać. W ogóle jest tu gdzieś lista. Jak łatwo przegrać poradnik. A, dobra. Myślałam, że to może rozumiem. I chodźmy wentami. Aha. Nieważne. Tutaj jest lista poszukiwanych, dobra. Gdzie? Gdzie? Tam, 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 tam. Ja muszę łazić. No, od kiedy NPC może stać w miejscu, powiedzcie mi. Czemu ja się męczę? Dobra, stójmy o tak. Będziemy trochę patrzeć na dół i trochę patrzeć na górę. Więc jakby ktoś zrobił zadanie, no to... No jak? Kiedy on to? Nie! Nie, ja nie mogę w nią strzelić, bo mam ostatnie życie, zapomniałam. <laughs> Kurde, w taki sposób to ja nie wygram. Nie, nie. Szkoda, że się nie da kucnąć, bo bym tak kucnął, a tak bym patrzył pod kucaku. Oni może by zadania robili, a ja bym kucał. No gdzie ty za... Co ty nie powiesz? Gdzie ty... Ja... Dobra, to akurat byłem pewny. Sorry widzowie, że tak słyszycie też co chwilę takie dziwne z mojego mikrofonu, ale mam w słuchawkach i po prostu czasem muszę sobie coś poprawić. Nie no, chłop strzelił... Aj! Nie wiem się, żeby to opisywać. Ja tutaj stoję, bo mam większe szanse. Nie. Nie mam sił. No róbcie te zadania, może coś na górze macie. Akurat w ciebie strzelę albo w ciebie. Tutaj ta typiara ciągle na górze się schodzi. Nie, ona to najprawdopodobniej nie. Kurde, ale jest... Oni na czas nie mogą rozegrać. Chyba że nie, nie wiem, kto wygra. No nie, dwóch teraz bije to samo. Gdzie? Ja pididi. Nie. Przegram. Strzelam do jakiegoś losowego typka chyba. No bo co ja zrobię? No i co miałem zrobić? Aaaa! Nienawidzę być tym typem, szeryfem.
O, dobra, biegniemy sobie jeszcze zakusować na mapę, a potem zrobić ten. No dawaj mapę. No nie, ta typiara mi pokona, szalona konstrukcja. To gdzie oni mnie pokonali? Nie. Hotel. Nie. Co? <gasps> Biuro, biuro. Biuro jest OG. Nie wiem czemu ci ja mówię. <laughs> W ogóle też mam fajną grę jedną. Jak 13 już minut odcinka, ja pierniczę, jak te minuty lecą. Dobra, jeszcze jedna runda, max dwie. No to chodźcie na to, 5 sekund. Chodźcie tu. No biuro, dajcie. Nie wytrzymam. Wszystko dzisiaj na tym odcinku jest nie po mojej myśli. Ah, dobrze, że przestępcą chociaż jestem. Nara. Podłącz toalety. Jaką podłącz toaletę? Ja biegnę. W to. Biegnę, biegnę. Czy to było we mnie? Mam nadzieję, że nie. Mam tajne przejście jedno, którym mogę uciec. Chyba. Nie wiem, czy one tu jest. Jest. Nie. Nie. Ona jest za dobra. Czemu zawsze to... Nie wytrzymam. Co ja robię? Zawie. Dobra. Kończę ten odcinek. Widzieliście, zbytnio mi nie poszło. Proszę, dajcie suba, łapkę w górę. Już będę miał zaliczone 30 subów. Jeszcze gdybyście tak chcieli, chociaż wątpię, żebyście mi chcieli coś wysłać do maila, to Pet Simulator 99 albo w PSGO, bo ja patrzę poza odcinkami albo czasem nawet na odcinkach, czy coś dostałem, bo będę pozdrawiał was na odcinkach. Więc tutaj macie mój nick, jeszcze tylko przejdę sobie te obby. A, nie mogę. Jan Janowy 2011 Jan. Pozdrawiam was, do zobaczenia. Myślę, że jutro też będzie odcinek, jak teraz trochę wolnego, no to spróbuję wam jeszcze jutro z czegoś nagrać. Pa.